Kalifornia. Mężczyzna skazany na śmierć może być niewinny. Jesteś niewinny, dopóki nie zostaniesz uznany winnym, chyba że nazywasz się Kevin Cooper. Następną osobą w kolejce czekającą na egzekucję jest Kevin Cooper. Stanie się tak pomimo opinii kilku sędziów, którzy twierdzą, że może on być niewinny. 4 czerwca 1983 roku rodzina Ryenów została zamordowana w ich domu. Jedynym, który przeżył, był 8-letni chłopiec. Wiele dowodów sugerowało, że Cooper był na miejscu zbrodni. Był to odcisk buta i ślady krwi na ścianie. Cooper był skazanym włamywaczem, który uciekł z więzienia. Po namierzeniu kilku połączeń telefonicznych ustalono, że dom w sąsiedztwie domu Ryenów był kryjówką mężczyzny. Wszystko wskazywało na Coopera jako na zabójcę. Twierdził tak też John Ryan, jedyny ocalały. Ale po tym, jak ogłoszono werdykt, pojawiły się wątpliwości. Jak jeden mężczyzna był w stanie zabić 5 osób, w tym ex-żołnierza Douglasa Ryen? Podczas zbrodni użyto 3 rodzajów broni: siekiery, noża i kolca do lodu. Jednej osobie trudno byłoby posłużyć się wszystkimi narzędziami. Dwóch świadków widziało też samochód z trójką białych mężczyzn w środku, jadący drogą, która prowadziła do domów Ryenów w noc ich morderstwa. Poza tym próbka krwi, jaką znaleziono na miejscu zbrodni, zawierała też DNA dwóch innych osób. Cooper ma ostatnią szansę na złożenie apelacji, którą wyśle gubernatorowi Kalifornii Jeremu Brown.